Parę odcinków temu wspominałam, że będę Wam podsumowywała jakoś ten cały proces terapii. I myślałam, że zabiorę się to już w tym vlogu, ale ostatnio mam jakiś taki smutny czas bardziej przez to zakończenie, bo zaczęłam tak, wiecie, trochę zdawać sobie sprawę z tego, że już nie będę miała właśnie Moniki w moim życiu, a jednak w ciągu dwóch i pół roku nawiązuje się z terapeutą taką specy- specyficzną, taką jednostronną, ale właśnie taką bliską relację. I tak jak na początku miałam głównie taką mega, takie mega szczęście, że już skończyłam terapię, że mogę iść dalej, mogę stanąć na własnych nogach, tak teraz mam taki właśnie, jest mi tak przykro, że skończyłam terapię, że mam iść dalej i że muszę stanąć na własnych <laughs> nogach. Jak już teraz, nie wiem, te trzy tygodnie nie widziałam Moniki, to w jakiś taki pewien sposób za nią tęsknię. A z drugiej strony, no wiem, że to tak, wiecie, powinno działać, że po prostu ta relacja się kończy i, i że to jest zdrowe, dobre i to, to od początku było jasne, ale i tak jakby układam sobie to w głowie i tak właśnie myślę, że jeszcze w sumie nie jestem do końca gotowa na podsumowanie terapii, bo ten proces wychodzenia z terapii jeszcze u mnie trwa. A z drugiej strony, wiecie, nie mam czegoś takiego, że jakoś teraz chcę jednak wrócić na terapię czy coś, bo ja jestem pewna tego, że, że ten moment to jest właśnie dla mnie idealny moment na skończenie terapii i że to ogólnie jest dobra decyzja. Tylko się po prostu z tymi emocjami układam. I te emocje są na pewno mocniejsze niż przewidywałam. To w sumie głupie z mojej strony. Przecież ja jestem bardzo emocjonalną osobą i mogłam się spodziewać tego, że podejdę do tego bardzo <laughs> emocjonalnie. Ach, jeju. Zbieram się właśnie na pierwszy trening po urlopie. I szczerze mówiąc, na tym wyjeździe w Rzymie to ja jadłam najwięcej ever. Zawsze jem dużo na wyjazdach, ale tutaj były po prostu, było tak zarąbiste żarcie, że teraz, jeszcze te dwa dni po powrocie, dalej ledwie chodzę. Wyglądam po prostu jak beczka. Więc mogę wam pokazać. I to nie jest wydęty brzuch, tylko to jest po prostu pełny jedzenia brzuch. Więc tego się nawet nie da wciągnąć.
Ah, to nie był łatwy trening, cały czas mi się odbijało. Nie mogłam oddychać. <laughs> Masakra, ogólnie czuję się jak taka jedna wielka beczka pełna pizzy i carbonary. O Jezu, ale tej carbonary to bym zjadła jeszcze więcej. Zrobiłam sobie właśnie śniadanie. Dzisiaj jem taką jabłkową owsiankę, do tego odżywka białkowa, waniliowa, skyr. Wiecie, największy basic świata. No i zabieram się za makijaż, ponieważ udało mi się dzisiaj wygospodarować trochę czasu, żeby w końcu iść na lumpy. Nie byłam na lumpach już strasznie dawno, bo ostatnio mamy totalne urwanie głowy z tą budową domu. Na przykład w, ostatnio policzyłam sobie, że w jednym tygodniu mieliśmy osiem godzin spotkań. No i rzeczywiście nie ma się co dziwić, że ja od tych paru tygodni totalnie nie mogę wcisnąć niczego, wiecie, ciekawego do swojego życia. No właśnie, skoro już tak gadamy o domu, to wydaje mi się, że jeszcze warto wspomnieć, że budowa się opóźniła o kolejny miesiąc, ponieważ nasza ekipa ma opóźnienie na poprzedniej budowie, no więc nasza budowa też stoi. Teraz nakładam jak co ten krem B B z Veoli. Natomiast z takich naprawdę mega, mega dobrych wiadomości to moja siostra wraca teraz w sobotę do Polski. Cztery ostatnie miesiące spędziła pracując w Stanach i tak przez dwa miesiące radziłam sobie z tym jeszcze dobrze, ale już ostatnie dwa miesiące to był kurde dramat. Od paru dni cały czas go chodzę. Esti, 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 wracaj, wracaj. <laughs> No naprawdę, nie mogę się doczekać. Guys, w ogóle dzisiaj wbijam do Was po raz kolejny ze współpracą z Alerabatem, ponieważ Alerabat to jest jedna z moich ulubionych pomocy przy robieniu zakupów. Jest to aplikacja oraz wtyczka, którą możecie zainstalować zupełnie za darmo, no i która właśnie skupia się na tym, aby pomagać Wam oszczędzać na dwa sposoby. Po pierwsze, wyszukuje różne kody zniżkowe. <laughs> Przepraszam Was, ale tutaj jest jakaś bitwa wielka. Dziewczyny! Dziewczyny kochane, Alerabat pomaga nam oszczędzać na dwa sposoby. Po pierwsze, wyszukuje kody rabatowe z całego internetu i od razu wprowadza je nam do koszyka, ale też oferuje opcję cashback, czyli z każdych zakupów możemy dostać parę procent z powrotem. I co najważniejsze dla nas, ta aplikacja i wtyczka są zupełnie darmowe, ponieważ Alerabat funkcjonuje na zasadzie prowizji od sklepów, w których my robimy zakupy. Dlatego na maksa polecam. My kupujemy z tego wszystko, od rzeczy dla psów do domu, jedzenie, czy też jakieś ciuchy sportowe, normalne ciuchy i korzystamy w zasadzie z tego cały czas już od roku. Tak więc grube polecanko. Na dole w opisie macie link do zainstalowania.
Dzisiaj taka stylówka na lumpy. Oczywiście ubrałam się tak, żeby po prostu było mi się łatwo rozebrać. Hmm. Ta sukienka ogólnie jest piękna, ale patrzcie, jaka długa. A ja wiem, że mi się nie będzie chciało iść do krawcowej, żeby to skracać. O, ta koszula jest mega, mega fajna. Hmm. W środku póki co są zupełnie suche. I rzeczywiście wszystko tutaj wygląda ok, więc wygląda na to, że za trzydzieści sześć ziko mam kalosze na spacery z psami. A w ogóle się Wam pochwalę, że Kokosek już nam ostatnio bardzo ładnie sama zostaje w domu. No i ostatnio nawet zostawiliśmy ją raz na trzy albo cztery godziny. Mango była z nami, a Kokos właśnie sama w domu. Teraz też jak poszłam na lumpy, to Michał właśnie wziął Mango nad morze, żeby sobie trochę popływała i po, połowiła kija, a Kokosek siedziała sama. I sobie super poradziłaś, prawda? No, i teraz w nagrodę idziemy my na spacerek we dwie. No super, chodź, tak? Bardzo dobrze. Jestem z Koko Max dumna, ponieważ dzisiaj mamy strasznie mocny wiatr, a mimo tego patrzcie, jak pięknie, odważnie idzie ze mną na spacer, a jeszcze parę miesięcy temu w takiej pogodzie siedziałaby zwinięta pod kiblem i nie byłaby w stanie w ogóle wyjść z domu. Wcześniej zapomniałam Wam powiedzieć, co kupiłam w lumpie, więc wybrałam Ci taką piękną czekoladową koszulę i jeszcze w takim fajnym, oversize'owym rozmiarze. Zdrówko. Kolejna rzecz to taka rdzawa bluzka. Jest to jakaś taka dzianina. No i ostatnia bluzka to taki bawełniak dla Michała. Takie coś się zawsze przyda. Tada!
Wróciłam ostatnio na spacery do naszego lasu przy osiedlu, w którym straciłam ten paznokieć parę tygodni temu. Nie wiem, czy wy oglądaliście tamten vlog, czy nie. W każdym razie podczas spaceru mi się tak smycz ześlizgnęła, jak kokosek szarpnęła, że mi cały paznokieć po prostu oderwało, krew się lała, ogólnie dramat. I ja nie wiem, myślałam, że... Znaczy nie jestem takim człowiekiem, że jakieś takie traumy czy urazy mi się robią, ale od tamtego czasu, kumacie, nie wracałam do naszego lasu i cały czas jeździłam na spacery za miasto albo do innych dzielnic, bo po prostu miałam, miałam takie... No i właśnie teraz wracam. I jest super. Szukaj, tak, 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 tam. O, brawo! Oj, kokosu, jak ty się wytarzasz, co? Ty mały tarzaczu głuptaśny. Z okazji jesieni wracam do jedzenia pieczonych owsianek. Dzisiaj zrobię taką bananową. Daję czterdzieści gramów płatków, nie, czterdzieści pięć, łyżeczkę soli, trzy słodziki i osiemdziesiąt mililitrów mleka. Taką czubatą miarkę waniliowej odżywki. Następnie trochę proszku do pieczenia, cynamon i pogniecionego jak największego banana. Masę przelewam do foremki i wstawiam do piekarnika na dwadzieścia pięć minut na sto dziewięćdziesiąt stopni. Dobra, idealnie odkleja się od ścianek. W środku perfekcyjnie wypieczona. Mhm. O tak. Ja, to jest tak dobre. Chcesz łyżeczkę? No. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Dzień dobry. No oczywiście <laughs> nasz spacer jak zwykle prowadzi do śmietników. Mangus uwielbia śmietniki. Tu oczywiście jest kolejny śmietnik, tylko szkoda, że za płotem.
Przyjechałyśmy właśnie z dziewczynami na kolejną fizjoterapię mango. Kokoś, spokojnie, mordeczko. Wypatrzyła kota przed chwilą. Koko, spokojnie. Mangus jest teraz już na maksa zajarana fizjoterapią, bo fizjoterapia to, jak się okazuje, jest miejsce, gdzie za chodzenie dostajesz żarcie. Czyli no najlepsza opcja na świecie. Ogórki, mam chrupki. Ogóreczek. Proszę bardzo, ogóreczek.
Ja dziewczyny tak zamykają oko. Nie, nie, ja nie uwierzę, nie, nie wierzę, że wy tutaj.
Oh my god, ale się poryczałam od razu. Opowiedziałam Esti, wiecie, o tym, że właśnie skończyłam terapię, o jakichś takich moich jeszcze ostatnich przełomach. Ach, i to było takie właśnie dokładnie takie wsparcie, którego potrzebowałam. Tak właśnie jeszcze Esti mi też uświadomiła, że przecież ja w tym roku przez parę miesięcy cały czas na terapii pracowałam nad odblokowaniem smutku. Że ja jakby nie potrafiłam się smucić, więc właśnie Esti mówi do mnie, że ej stara, jakie to jest piękne, że ty właśnie płaczesz, że skończyłaś terapię i że taki ważny etap twojego życia się kończy, podczas gdy jeszcze pół roku temu ty w ogóle nie byłabyś w stanie odpalić w sobie takich emocji, ty po prostu nie miałaś takiego zasięgu emocjonalnego. Ach, no i właśnie mega mi pomogło, że ona to zauważyła, bo tak jak widzieliście, no trochę ostatnio chodziłam taka smutna przez to, a teraz właśnie się tak ucieszyłam, że to jest naprawdę dla mnie idealny moment, aby tę terapię kończyć, bo ostatnia rzecz, na której mi zależało, się serio odblokowała i oto jestem. Sobie chodzę smutna i umiem nawet sobie popłakać. No hejka.
No hej.
Ale tu pełno naczyń.
No, no.
O, wow.
Przy ustniku są, są gładkie, bo dobrze, żeby kubek był miękki i przyjemny.
Mhm. Tak.
To jest takie nie, niesamowite, bo dopiero widząc różne rodzaje uszek. Tutaj, tak, ona, ona nie, nie, nie gryź.
O, wow.
O, tak. Sałatki, też taka kolorowa.
Mhm.
Mokra.
Mokra. To jest to, co na tym etapie możemy robić, czyli doczepiamy elementy. Poruszę narzędzie do góry. Mhm. Centrowane tak idealnie. Mhm. I wtedy trzeba jeszcze ją troszeczkę pocentrować, żeby znalazło się, no nie idealnie na środku, bo też nie o to chodzi w tym.
Dobra guys, ja Wam jeszcze zapomniałam pokazać naczynia, które ja w ogóle wzięłam od, od Kasi. Kasia co jesień wypuszcza nową kolekcję. Ja wtedy uzupełniam zapasy. Tutaj pokażę Wam naczynia, które kupiłam u Kasi z jej dwóch poprzednich kolekcji. Natomiast z obecnej kolekcji zdecydowałam się na dwie miski. Jedna ma takie naturalne wykończenie z zewnątrz i takie macza brązowe w środku, a druga cała jest taka mleczno-piaskowa z właśnie charakterystycznym dla naczyń Kasi wgięciem tutaj na rękę. No i potem wzięłam dwa płaskie talerze z rantem, taki waniliowy w kropeczki i taki właśnie biały. I oczywiście musiał się pojawić jeden talerz z wysokim rantem. No i na koniec wzięłam dwa kubki. Hmm, no to co, ugotujemy sobie może teraz jakąś małą owsiankę na przekąskę?
And maybe in time we can figure out
<laughs> No.
just what these moments are all about.
Okej.
All we guarantee is a little change. Oh, I don't want my heart to.